Cześć widzowie, witam was w innym odcinku, w ogóle na tym kanale z innego kontentu. Dzisiaj będziemy testować sobie te wirusiki. Jak widzicie, tutaj mamy takie wizualki małe. Będę miał lepsze wirusy, nawet postaram się jakiegoś ransomware'a wgrać, ale to już na inny laptop i coś, bo może się przedostać. Mamy VM-kę czystą, ja sobie zrobię szybko, żeby nie zamulać. Cięcie będzie, robię sobie snapshota, take snapshot, nazwijmy to czysta VM-ka tutaj na ten, no i ja robię szybko snapshota. Dobra widzowie, wyłączam ochronę Windows Defender, bo inaczej mi zaraz zablokuje, że to wirusy i tak dalej. Dobra, weźmy teraz, mam nadzieję, że to już nie włączy. Otwieramy sobie pierwszą w 6, 7, byle nie to. Dobra, weźmy sobie tak na 39 i odpalamy sobie pierwszą trichlorometanę chyba. Weźmy, odpalmy sobie to. Odpalamy sobie pierwszą wizualkę. 3, 2, 1. Otwiera. I nie polecam oczywiście testować wirusom osobom, którzy nie umieją, bo trzeba skonfigurować wirtualną maszynę. Jest to robione tylko w celach edukacyjnych i nie zachęcam. Kolejny wirusik to będzie... Tutaj możemy sobie wybrać Saline Win albo Holmium. Ja wybiorę chyba Holmium. I tamtego wirusika trzeba jakoś sobie ocenić. Jakby tu ocenić jego? Oceńmy 6 na 10 na przykład. A teraz włączamy Holmium. Pyk, uruchom, no i zaczynamy.
Weźmy sobie tą Salinę Winę odpalmy. I jeśli chcecie kolejny odcinek z właśnie tych wirusów, napiszcie, bo ja zrobię ten odcinek. Dobra, otwieramy. Pyk i zostawcie suba, jak chcecie jeszcze, wiecie, o co chodzi. Odcinek 1, uruchom, no i odpalamy.
Dobra, widzowie, już przetestowałem wirusy, to wszystkie. Jeśli chcecie jeszcze więcej wirusów i inny odcinek z wirusami, jeszcze więcej wirusów, na 390 subów robię to. Mam nadzieję, że zostawicie. Ja żegnam, pa!